Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ostatnio wiele osób pisze do mnie na Instagramie, żebym powiedziała, co tam u nas nowego słychać. No u nas nic takiego szczególnego się nie dzieje, mamy ostatnio sporo pracy. Codziennie rano jeździmy z Javierem do biura. Potem jak odbieramy dziewczynki ze szkoły, to Javier też wraca do pracy, a ja zabieram je na zajęcia dodatkowe, ponieważ prawie codziennie coś mają, także no nie nudzimy się. Też się pytaliście, czy dziewczynki miały ferie. Tutaj dzieci nie mają ferii zimowych. Jedyną prowincją w Andaluzji, gdzie dzieci mają wolne, to jest prowincja Malaga. Tam jest tak zwana Semana Blanca, czyli biały tydzień, czyli tydzień przeznaczony na wyjazd na śnieg. Za to tutaj wszystkie dzieci będą miały wolne przez cały tydzień w czasie Semana Santa, czyli ten wielki tydzień Wielkanocy. Już nie możemy się doczekać, ponieważ przyjeżdżają do nas moi rodzice i moja siostra, także naprawdę będzie bardzo fajnie, już bardzo na to czekamy. Dzisiaj jest sobota, więc za chwilkę zabieramy się za ogarnianie domu, ponieważ w tygodniu jest z tym ciężko. Ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć o sytuacji, która ostatnio mi się przytrafiła. U nas na wiosnę będą odbywały się wybory i wyobraźcie sobie, że w zeszłym tygodniu zadzwonił do mnie przewodniczący jednej partii politycznej tutaj od nas z miasteczka, którego notabene w ogóle nie znam, znam go tylko z widzenia, jak się spotykamy, to tylko mówimy sobie ola, ola i nic więcej. Zadzwonił do mnie i zaproponował, żebym zapisała się na listę kandydatów do jego partii, żeby ludzie mogli na mnie głosować, czy wy sobie wyobrażacie. Ja po prostu byłam w szoku. Ja mówię, ale dlaczego mi w ogóle to proponujesz? A on powiedział, że ja mam tutaj bardzo dobrą opinię w miasteczku i że by to dobrze wpłynęło na wizerunek jego partii i po prostu byłam w szoku. Oczywiście mu odmówiłam, ponieważ ja nie mam zamiaru bawić się w politykę, nie wiążę z tym absolutnie mojej przyszłości. Co więcej, nie mam w ogóle na to czasu. No i też w takim małym miasteczku łatka takiej partii politycznej zostajesz człowiekiem na długo. Pewnie oni by coś, za 10 lat by coś zrobili, a ludzie by mi nadal to wypominali, że coś złego się stało przez tą partię, a ja do nich przynależę. No ale w każdym razie było mi bardzo, bardzo miło, że w ogóle o mnie pomyśleli, czuję się wyróżniona, no jestem w szoku, że mam w ogóle taką dobrą opinię tutaj, no bardzo, bardzo miła sytuacja. No nic kochani, ja się zabieram za sprzątanie, potem się do Was odezwę.
Właśnie zabieram się za najbardziej znienawidzone przeze mnie zajęcie, mianowicie za dobieranie w pary wypranych skarpetek. Nie wiem, jak to jest, ale po każdym praniu zawsze brakuje mi jakichś skarpetek. Nie wiem, co się z nimi dzieje. Dajcie znać, czy Wy też macie ten sam problem, czy tylko jestem taka nieogarnięta w tym temacie. Jeżeli chodzi o problem znikających skarpetek, to przypomniało mi się, że mam bardzo fajną książkę, którą przywiozła mi koleżanka z Polski. Nazywa się ona Niesamowite przygody 10 skarpetek, 4 prawych i 6 lewych. Jest tutaj w bardzo fajny sposób opisane, co dzieje się z tymi skarpetkami, których nie możemy znaleźć po praniu. Książka jest napisana bardzo fajnym, przystępnym językiem, Elenie bardzo się podobała i obydwie uśmiałyśmy się, jak ją czytałyśmy, także bardzo serdecznie Wam ją polecam. My już się ze wszystkim wyrobiliśmy, jeszcze tylko za chwilkę zabieramy się za robienie obiadu, a po południu chcemy zabrać dziewczynki w jakieś fajne miejsce. Jeszcze nie wiemy dokładnie, co to będzie, ale myślę, że jakiś park zabaw, żeby dziewczynki się wyszalały. Dzisiaj na obiad mamy takie okazy. Dostaliśmy od naszego szwagra. Zobaczcie, jakie ryby. Będzie pysznie. Postanowiliśmy, że pojedziemy z dziewczynkami do Malagi, do parku Trampolin, który znajduje się niedaleko lotniska. Bardzo lubimy tam jeździć, ponieważ łatwo tam dojechać. Co więcej, nie ma problemów z zaparkowaniem i co najważniejsze, można tam ze sobą do środka wziąć psa, także bardzo dogodnie dla nas. Znajduje się tam też fajna kawiarenka, dlatego dziewczynki sobie poskaczą, a my z Javierem wypijemy sobie kawkę. Na chwilkę po drodze się zatrzymaliśmy, ponieważ Wam chciałam pokazać, jakie przepiękne drzewka migdałowe tutaj rosną. Zobaczcie, jak pięknie. Oj, pięknie, zobaczcie to. O, cudowne, a jak pięknie pachnie.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Zmęczona już, co? Już ci daję, już wychodzicie, już wychodzicie. Wow, super! Teraz Elena, Elena! My już jesteśmy w domu, jeszcze po drodze podjechaliśmy do centrum handlowego i w H&M kupiłam Elence 3 bluzki z Pokemonem. Zapłaciłam za nie 22,99 za 3 pak, a dopiero potem się zorientowałam, że te same bluzki na stronie internetowej kosztują 19,99. No trochę się <laughs> zdenerwowałam, bo nie myślałam, że jest różnica w cenach na H&M online i w H&M stacjonarnym. Dajcie znać, czy w Polsce też tak jest. Godzina 20:30, a my z Elenką dopiero skończyłyśmy robić pracę do szkoły. Tutaj dzieci dostały taką książkę, w której musiały opisać jakieś ciekawe wydarzenia ze swojego życia i wkleić zdjęcia. My to zrobiliśmy w ten sposób. Zobaczcie. I oprócz tego Elena dostała na weekend do domu maskotkę klasową Aris i musiała się nią opiekować i spędzać z nią czas. Dajcie znać, czy w Polsce też coś takiego jest organizowane. Jestem bardzo ciekawa. Kochani, już tylko przychodzę, żeby się z Wami pożegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli filmik się podobał, to poproszę o łapkę do góry i do zobaczenia w kolejnym. Pa!